A jedziemy do hotelu Forum, który jest tam i otwarto na górze Forum śniadaniownię. No to wiadomo, że musimy tam pojechać.
Ale jest pięknie. Jest taką bryłą.
No ale jest, no, no jest tak, jest tak bardzo majestatyczne. Ale to...
W hotelu Forum jest teraz nightclub, jest śniadaniownia i tam można dziecko odprowadzić, także uznaliśmy, że można tu spędzić cały dzień. To jest genialne. Dzień dobry. Mam dziś takie przemyślenie, krótkie, ale intensywne. Jak popatrzycie na to, co się tu dzieje dookoła, że nagrywamy te rzeczy, żeby być w czymś pierwszym, szczególnie w social mediach to jest, jak jesteś pierwszy w czymś, to się wydaje, że to będzie twoja przewaga. A najlepiej, że ktoś to już zrobił i wtedy mówimy, a już nie jestem pierwszy, to już się nie uda. I okazuje się, że może to jest bzdura, może nie trzeba tak cisnąć, może nie trzeba się tak spieszyć, bo lepiej coś zrobić lepiej, niż jako pierwszy. O tym zaraz. Zasubskrybuj e, mój kanał, czyli że jak zasubskrybujesz ten duży przycisk tam, naciśniesz, to ja jak opublikuję coś, to będziesz o tym wiedzieć i wtedy się tu spotkamy i będzie miła atmosfera. Dziękuję. Byliśmy w hotelu Forum, to jest moje ulubione miejsce. Przez bardzo długi czas było moim ulubionym miejscem. W każdym razie, hotel Forum to jest ikona P R L. To jest tak wspaniałe, majestatyczne miejsce nad Wisłą zaraz. Jak to budowali w P R L-u, to to musiało być super turbofuturystyczne. Tam było wszystko jako pierwsze. Tam był pierwszy elektroniczny system rezerwacji w Europie, pierwsze elektroniczne klimatyzacje, termostaty i w ogóle wszystko, że się monitorowało temperaturę w całym budynku. dwieście siedemdziesiąt osiem pokoi, dwie restauracje, grill, wszystko tam było. To był hiper dobry, czterogwiazdkowy hotel. Nie wiem, co się wydarzyło. Różne konspiracyjne teorie przychodzą mi do głowy, ale możecie to sami sprawdzić. W każdym razie okazało się, ktoś ustalił, że jednak to nie było zbyt dobrze wybudowane, ten hotel. Zalewało mu piwnicę, że teoretycznie jest zbyt niski w pokojach, żeby ktoś to odebrał wedle nowych norm hotelarstwa. Był też azbest, było tam masę różnych dziwnych rzeczy, które spowodowały, że tę ikonę P R L-u zamknięto. I przez długi czas niestety głównie słynął hotel Forum z tego, że był największym billboardem w Krakowie i nie tylko. Na szczęście to zniknęło. Młodzi chłopcy i dziewczyny bardzo prężni otworzyli tam coś, co kochałem absolutnie. Miało taki swój, nie wiem jak to nazwać, berliński, jak w Berlinie w sensie, nie? Klimat to miało, ta knajpka na dole, otworzyli tam Forum Przestrzenie. Było genialne. Moje ulubione miejsce, żeby pójść na śniadanie. Wszyscy tam byli tacy super cool w tych swoich bluzach, tatuaże, czapeczki. Mocno to było hipsterskie miejsce, ale tam było tak cool. Chyba w dwa tysiące trzynastym roku to otwarli i uważam, że odnieśli sukces. Przeprowadzili gruntowną renowację, to, tego tam było coraz więcej, coraz więcej. W pewnym momencie była tam własna ich palarnia. Nagrałem tam masę odcinków, bo mieli taki fajny billboard, robimy sobie tam zdjęcia. Kawa była genialna, najlepsza, jeśli chodzi o takie większe kawiarnie. Zawsze tam było mnóstwo miejsca.
Jest ten balon, którym można tam podróżu- podróżować i zobaczyć całą panoramę Krakowa. W lato były tam leżaczki. I teraz, jak wiadomo, jak coś zaczynasz, jakiś biznes, coś robisz, startujesz, no to na początku nikt o tym nie wie. I dużo energii twojej, marketingu wiąże się z tym, żeby ludzi przekonać i żeby się przyzwyczaili, żeby tam przyszli. W każdym razie im się udało, trwali tam przez sporo lat, jak się okazuje. Jak już zrobili markę tego miejsca i ludzie to odwiedzali, byli tam i w ogóle, to otworzono coś takiego, otwarto coś takiego jak Hala Forum i tam jest bardzo dużo różnych knajpek, takie, no genialne to też jest. W każdym razie idzie się tam, jest restauracja indyjska, włoska, coś tam, coś tam, coś tam, jest tego mnóstwo. Ale oni już nie ponoszą tej odpowiedzialności, że trzeba ludzi tam ściągnąć, bo oni już to znają, bo wiedzą, że tam jest forum, przestrzenie, leżaczki, to w ogóle super cool miejsce. Miejsce znane, wszystko fajnie gra, no i podziękowano chłopcom i dziewczynom z forum Przestrzenie. No i zamknięto moje ulubione forum Przestrzenie. Powstało teraz coś bardzo fajnego, co się nazywa Panorama Forum. Panorama Forum jest tam wyżej. I nagle jak nie spełniało żadnych norm, to się okazuje, że jednak spełnia te normy, bo na górze otwarto restaurację. I mo- może to jest przypadek. W każdym razie otwarto tą e, restaurację e, Forum, Panorama. No i trzeba powiedzieć, że jest, jest fajna. I dostaliśmy, przyszliśmy, jest kolejka, była dużo ludzi było akurat. Jeszcze byliśmy z robotami ręcznymi z Martą,
Po prostu.
Jesteś nieświatową.
No i jakieś salsicy jakaś brown.
Jesteś tak. Jesteście z jakiejś Warszawy, proszę was. Wy nas nawet nie dogonicie.
A to nduja.
która tu jest na Instagramie, i z Jankiem, który jest designerem przemysłowych, nie wiem jak to nazwać, żeby, żeby to było fajne, mebli. Było ekstra, bo mieliśmy stolik na samej górze jest się tego hotelu i jest taka piękna panorama. Można tam wyjść sobie na balkonik i widać wszystko. Jest genialnie. I widać tu wszystko. Widać tu diabelski młyn piękny, widać całą kondygnację tego hotelu przepiękną, widać most na Wiśle, widać Wawel, widać, widać ten balon piękny, do którego można sobie wsiąść, polecam. Widać kościół na skałce i ten obiekt magiczny, yy, kładka nowa na Wiśle, którą budują. A co więcej, to jest najciekawsze, widzicie te barki, czyli te domki na wodzie, można sobie tam wynająć i przyjechać do Krakowa i na rzece Wiśle mieszkać. Cały w zasadzie Kraków z tamtej, z tam, z tamtej górki jest super tam fajnie relaksująco. Jedzenie dobre, byliśmy tam na śniadanie, ja lubię śniadanie. Trochę długo czekaliśmy, no bo teraz na fali tego, że to otwarli, też dużo marketingu mm, zrobiono wokół tego i moim zdaniem to jest jedno z ładniejszych miejsc, gdzie można pójść teraz w Krakowie, żeby mieć taki widok. Wolałem klimat forum Przestrzenie, bo był taki mniej zobowiązujący, nie było tyle lansu, ile teraz tam jest. Kawa jest gorsza, Ale reszta? Pięknie. I jest to ogromne, bo można tam iść, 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 iść. Jest chyba bar, e, są te różne stoliki, można wyjść na ten taras. Absolutnie. Także warto się tam udać. Natomiast historia tego, co się często spotyka, a dlatego o tym powiedziałem, że piszecie do mnie często, że Michał, a to nie ja, w ogóle to już ktoś zrobił, to w ogóle nie ma sensu tego robić, to już ktoś zrobił. Na poziomie hotelu Forum się okazuje, że to w ogóle niczemu nie przeszkadza, nawet lepiej, bo ktoś ci przedepta ten grunt, już wiesz, z czym co się je, co się tam może zadziać, z czym on się borykał i na bazie tych doświadczeń zrobić coś lepiej. A nie ma w ogóle żadnego problemu, bo przecież jest masę ludzi, którzy zaczęli późno. Ray Kroc z McDonalda, Morgan Freeman pięćdziesiąt dwa, jak zaczynał karierę aktorską, od Coca-Coli chłop czterdzieści jeden, jak dopiero zaczynał, Walton od Walmartu czterdzieści cztery, czyli jest dla mnie czas jeszcze, żeby coś przedsięwziąć i wcale nie muszę być pierwszy w jakiejś dyscyplinie. Bo jak już nie trzeba się tak cisnąć i mogę sobie zacząć spokojnie działać w różnych obszarach, na przykład w internecie, tak jak ja, to wejdź sobie, a propos tego, na moją stronę jak się nie narobić kropka p l i tam jest darmowy ebook, jak zacząć funkcjonować i pracować i zarabiać na działalności w internecie. Tam sobie go pobierz, bo niedługo wróci mój kurs, jak zrobić pierwszą rolkę w internecie. Tam się widzimy, bo kiedyś zrobiłem, nagrałem TEDxa o tym, żeby właśnie warto być pierwszym. Dlaczego warto być pierwszym. I teraz się tu spotykamy, żeby powiedzieć, że to bzdura jednak. I takim, żeby wszyscy powiedzieli tak, to zrobili chłopaki z Polski, podoba się. Znaleźliśmy, co najlepszego można zrobić na świecie, jeśli chodzi o latające coś zdalnie sterowane. Słuchajcie, my robimy pierwszy wyścig dronów w Polsce. Jakbyśmy teraz to zrobili naprawdę mocno, musielibyśmy się mocno napocić, bo już nie jesteśmy pierwsi. Mi się zdarzyło być pierwszym w kilku kategoriach i muszę powiedzieć, że się nie opłacało. Między innymi zorganizowałem pierwszy wyścig dronów w Polsce. Było to trudne, było, było to super logistycznie skomplikowane w zimie przy pomocy tego, co mieliśmy, bo nie wiedzieliśmy, jak to zrobić. To był pierwszy wyścig dronów w Polsce. Chłopcy, którzy zaczęli to robić po mnie w Polsce, już mieli doświadczenia, już mieli większe budżety, już patrzyli, co mogło pójść nie tak w tym, jak to zrobić lepiej. Poszło im fajniej. Tak samo robiłem ze swoją firmą pierwszą szkolenia z wirtualnej rzeczywistości. Wtedy miałem takie ogromne ciśnienie, żeby to zrobić jako pierwszy w Polsce. I faktycznie byłem jednym z pierwszych w Polsce, ale wtedy jak się jest pierwszym, no to się zderzasz i nie wiesz, co tam, co tam będzie w tej wodzie, no nie? Tylko bierzesz na siebie, musisz ogromne pokłady inwestycji pieniędzy i czasu przedsięwziąć, żeby w ogóle sprawdzić, żeby ludzi nauczyć, że coś takiego jest. Dlatego patrząc na forum i na moje doświadczenia i ten TEDx, w którym tak bardzo się pomyliłem, można sobie powiedzieć wprost, nie ma co się tak cisnąć. Nie trzeba być pierwszym. Wystarczy poczekać, popatrzeć, spokojnie się zastanowić, zobaczyć, zrobić analizę, co ludzi w tych kategoriach, w tych grupach docelowych, w których my chcemy coś zrobić, co oni tam wygenerowali do tej pory i zrobić to lepiej. Zawsze jest na to przestrzeń.
Ale mają ci ludzie e, z Forum Przestrzeni otwierać coś nowego. Mówiła Kraków chyba Guide albo ktoś, kto się zajmuje atrakcjami, jedzeniem w Krakowie, że oni podobno wrócą, otworzą i jeszcze będą silniejsi. I kibicuję im z całego serca. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy byliście w hotelu Forum. Genialne miejsce, z szaloną historią. To na dziś tyle. Dawajcie znać w komentarzach. Pa, pa! <laughs>